Wszystko się okaże, a w końcu tutaj wjechał też projekt Yasuo. <clears throat> Jak na razie jeszcze Wooden Boy myśli, z czym zacząć, z tego co widzę. Tak samo delikatny. Na razie gracze jeszcze myślą, z czym tak dokładnie zacząć. Delikatny chyba się decyduje na Doran Shielda plus trzy item do kryta. Żeby mieć o wiele szybszego Zilla. Zaś Wooden, Wooden Boy... A właśnie, w ogóle zmienimy napisy. Wooden Boy się decyduje na trzy Dorany. I taki po prostu sustain. Boy. Wiadomo, że Wooden Boy będzie miał wiele większy sustain obecnie. <clears throat> Więc trady, trady jak najbardziej wchodzą mu w grę. Chodzi delikatny. Już zmienione niki, spokojnie. <clears throat> Czy ja będę na esport Now? Będę na esport Now. Będę, będę we wszystkie dni. <clears throat> Podpalenie pod D wygrywa. No i to jest mój zawodnik. To jest mój chłop. No to chyba Wooden Boy nie gra z runkami pod attack speeda, z tego co widzę. Wooden Boy ma osiemdziesiąt cztery tylko attack speeda, jak na razie wychodzi na plus, jeżeli chodzi o tą wymianę. A jak wiadomo, jak wcześniej mówiłem, wymiany dla Wooden Boya są jak najbardziej na plus, gdy ma o wiele większego sustaina. Chwilę, Wooden Boy ma zero osiemdziesiąt cztery attack speeda. O kurde, to tutaj ma delikatne zero osiem, czyli jednak Wooden ma jakiś runk attack speeda. Nie, mi się wydawało, że ma o wiele mniejsze. Ale Wooden odpowiada agresją. No i jak najbardziej to działa. Najbardziej to działa. To wzięty Windwall przez Wooden Boya. Delikatny też wziął Windwalla. Dziwne, że nie blokował tego tornada. Mówiąc szczerze. Mhm. To jest stream w sześćdziesięciu F P S-ach. Mhm. <clears throat> Delikatny gra trzeci raz znowu czempem, którego nie ogarnie ora One Trick Pony. No widać możliwe, że jakiś młody talent. Kto wie. Może się odkryje po tym turnieju jakiś talent w Yasuo. Kto wie. Jak na razie Wooden tutaj wybiera, wywiera o wiele większą presję na delikatnym. Więc może sobie na to pozwolić. Ma o wiele większe <clears throat> ma o wiele większe H P, plus do tego ma o wiele lepszy sustain.
Wszyscy gracze jak na razie popalili po te ładnie zagrane Windwall. Ale ładny w ogóle. Ten Windwall jest bardziej przejrzysty, lepiej go widać o wiele. <clears throat> Tak powiem, dla niekorzyści. Dla Woodena. O, tutaj zabrany plusik z nos, sprzed nosa delikatnemu. Oj, tutaj zbyt panicznie zagrany Windwall, ale ładnie, ładnie zdodżowany. I tutaj będzie all-in wjechany. Ale to będzie jeden za jeden. Będzie jeden za jeden. Przy czym jeszcze Wooden zachowuje przy tym Exhausta, no. Więc zobaczymy. Wooden ma przewagę w sześciu creepach, no to jest bardzo przewaga. Plus też do tego ma First Blooda, więc ma przewagę w goldzie o dwieście pięćdziesiąt, o dwieście. Jest tam jakieś dodatkowe poty czy coś. Ale w itemach są porówni. Plus tego w expie Wooden ma szósty level, czyli będzie miał, ma też przewagę w expie, co też może być znaczące w tym turnieju. No, znaczy w tym spotkaniu. Czy będzie Shaco? Nie wiem. Jak na razie zaplanowany jest e, turniej na Lee Sina za dwa tygodnie. A co będzie dalej, to już zależy od naszych koordynatorów. O, tutaj dwa piękne kryty siadły. Oj, te kryty chyba... Jeszcze zagrany Exhaust. No, tutaj było troszeczkę lucky, bym powiedział. Gdyż Woodenowi siadły dwa kryty na przeciwniku. Dwa soczyste, piękne kryty. No i przy czym tak naprawdę mógł swobodnie jeszcze z exhaustem dobić przeciwnika. Mhm. A bo jak na razie delikatnie nie ma za dobrej sytuacji. Ma dwa levele behind. Ale Wooden nie cofnął się już do bazy. Ile Wooden ma obecnie golda? osiemset. On chyba chce jeszcze nazbierać. Widzi, że i tak ma przewagę nad przeciwnikiem. Więc uznał, że jeszcze można nazbierać troszeczkę tego goldzika. Nie tracić po prostu czasu i dalej wywierać presję nad przeciwnikiem. To też jest dobre. <clears throat> Jak sami widzimy, ten Doran Shield nie za bardzo pomaga delikatnemu. Niby zmniejsza te obrażenia o osiem, ale aż tak dużo nie daje. Zdjęta pasywka delikatnemu. Ja przy czym teraz delikatny wychodzi tak bardzo na minusie. Pasywka tutaj też ma, zdjęcie pasywki tutaj też ma duże znaczenie. Ładnie zagrany Windwall. No delikatny tutaj <clears throat> niestety źle zagrał E. Przy czym musiał przyjąć dodatkowe Q od Woodena. No tutaj próbowanie dodge delikatnego, ale ja, obydwoje gracze nie byli jakoś specjalnie nastawieni na trafienie tym torenkiem przeciwnika, z tego co zauważyłem. Jeden chciał po prostu poszaleć creepa, drugi tak samo, po prostu mu myszka zeszła. Oj, tutaj delikatny pożałuje tego trade'a? Nie pożałuje, ale delikatny ma jeszcze do wzięcia, będzie miał do wzięcia jeden plus, przy czym Wooden ma jeszcze do wzięcia swoje dwa plusy. I może spuszczać przeciwnika, przy czym się też uleczyć.
O, to jest ładny dodge. Strony delikatnego. Ale delikatny ma tylko pół H P, przy czym Wooden Boy ma już prawie całe. Ładny zagrany, podżuwany, zagrany ultimate. Wooden jeszcze ma... Nie, ma już nastakowane tornadko i czy będzie zagrany? Ładny windwall. Ładny windwall. Odwrócenie sytuacji. O, ładny dodge ze strony delikatnego. Zagrany Ignite, zagrany Exhaust i delikatny zoutplayował przeciwnika. To było coś pięknego. Delikatny tutaj po prostu potańczył z przeciwnikiem. Potańczył z nim. Wooden się kompletnie zgubił w tej sytuacji. Spodobało mi się to. Delikatny zagrał z głową. Po prostu zagrał ładnie z głową. A też Wooden w sumie zagrał zbyt agresywnie jak dla mnie. Mógł to troszeczkę też inaczej zagrać. No ale jak na razie sytuacja mi się wyrównuje. dwa dwa. Jeżeli chodzi o przewagę w goldzie, to powinna być... Przewaga w goldzie jest tylko trzysta golda, więc to tak naprawdę nic. To jest, to jest tylko jakiś dagerek, ewentualnie buty. No tutaj Wooden się zdecydował na Static Shiva, no kolejny. Yasuo z Static Shivem, o dziwo. Jak mówię, to jest dobre, kiedy przegrywasz. To jest dobre, kiedy przegrywasz, bo masz bardzo dobry outpush, ale no tutaj jak Wooden na, na razie wywierał dość sporą presję na delikatnym. Więc może jednak zmienił zdanie, może chciał na początku Fantoma i później się jak zdecydował na Static Shiva. Kto wie? No jak na razie tutaj i tak Wooden Boy ma przewagę Longsworda, jeżeli chodzi o itemy, plus jeszcze ma przewagę levela. Ma jedenasty level, przy czym ma drugi poziom Erki. Delikatny zagrywa Erkę, Wooden Boy, Wooden Boy ma już nastakowane tornadko. Delikatny próbuje uciec przed nim, ale to nic. To raczej na nic. Zagrany ultimate ze strony Woodena, zagrany Ignite tak samo. Delikatny już nie miał, zagrany jeszcze Exhaust, no i... No niestety, no delikatny nie ma tutaj w ogóle summonerek, przecież Wooden miał obydwie. I po prostu Wooden to wykorzystał. Wiedział, że przeciwnik ma na cooldownie. No i po prostu rozgromił. A szkoda, bo jakby tutaj delikatny jakkolwiek wyczekał na summonerki, to by tutaj mogło być strasznie równa sytuacja. A tutaj też delikatny, ładnie, ładnie dodżuje te spele. Bardzo ładnie wręcz. Ilu mi za czekania mogę dostać Walkowera? Mm, po chyba piętnastu, po piętnastu bodajże. Jestem pewien, ale mi się wydaje, że po piętnastu.
Po piętnastu oczywiście od zaplanowanego, od zaplanowanego meczu. Oczywiście czasu mi chodzi. Tutaj Wooden Boy by się zdecydował chyba na Trinity Force'a. Tak jak już wcześniej to widzieliśmy. Dość delikatny, jeszcze nie wiadomo, na co się będzie zdecydował. Jak na razie było go tylko stać na kupno Cloth Armora. Żeby poleciał, poleciał kolejny szybki Thornmail? Zobaczymy. I zasady? To praktycznie tutaj nie ma zasad. Grasz tylko do Nexusa, taka jest główna zasada. Masz, masz zniszczyć Nexus przeciwnika. Takie są tylko zasady. A na razie takie nieszkodliwe wymiany. Tylko że delikatnie ma już tutaj towera. Też Wooden przez to ma przewagę w goldzie. O siedemset, no przewaga jak na razie się powiększa. Zobaczymy, czy delikatny będzie mógł znowu zaodpływać. Teraz ma delikatny, ma obydwie summonerki. Może to teraz wykorzystać. Jak na razie Wooden ładnie zdodżował tornadko przeciwnika przeskakując. Ładnie tutaj delikatny, ale znowu zagrany źle tornadko. Oj, delikatny, delikatny tego pożałuje, chyba że, chyba że jeszcze jakoś exo go uratuje. Poskacz delikatny po creepach, zdodżuj to jakoś. Ajajaj. No delikatny dwa razy nie trafił tornada. Przy czym Wooden tylko wyczekał combo E Q. To zrobił, użył ultimate'a i dobił przeciwnika, nawet kiedy on użył exhausta. Exhaust tutaj nic kompletnie nie pomógł. Duży błąd tego zawodnika. D B T Z. No niestety, bo tutaj naprawdę delikatny mógł wejść naprawdę z bardzo dobrą sytuacją. Gdyby jeszcze kupił dodatkowego armora, gdyby zabił Woodena. No ale to, że po prostu skakał po creepach i próbował trafić samego Q przeciwnika, to go zgubiło. I niestety przez to też traci drugi tower. Wooden w ogóle się nie, nie interesuje executem. O, tutaj ładny dodge Woodena. Przypominam też, że Wooden ma zmniejszone obrażenia za dwanaście procent. Gdyż delikatny ma Phantom Dancera. A Wooden ma tylko Statikk Shiva, który zwiększa mu all-ina tylko. Czyli pierwszy hit. Plus outpush jakiś. O, ładny dodge ze strony delikatnego. Delikatny mógłby, mógłby to wtedy wykorzystać, co zdodżował ładnie e, Woodena. Ładnie zagrany podżół, ładnie zagrany ultimate, będzie zagrane. Wooden miał też nastakowane tornado, też zagrany ultimate, ale zagrany exhaust. Wooden jeszcze nie ma żadnych summonerek. I dobity z tornadka. No tutaj dziesięć sekund przeważyło o tym, żeby wygrać tego trade'a, żeby wygrać po prostu a, ten pojedynek. No niestety, no jak mówię, zawodnicy są tutaj strasznie, ale to strasznie cierpliwi. I to ich gubi.
No jak na razie delikatny burzuje, że tak powiem, na błędach przeciwnika. Po udanej stronie już jest zagrany Trinity Force, a jak się domyśliłem po stronie delikatnego, <clears throat> od razu się nie wali w tańcu, że tak powiem. I zbudował tak zwaną kolczugę. To tłumaczyć na polskie. A w ogóle jak mało H P ma ten turret. Dziwne, bo to byłby zawsze dodatkowy gold dla delikatnego. No szkoda, szkoda. Zawsze bym miał jakiegoś dodatkowego daggera albo chociaż buty. Zawodnicy w ogóle tutaj się nie spieszą, żeby budować jakiekolwiek buty. No szkoda, no tabi tutaj są naprawdę też dobrym wyborem. Ale no jak Udem miała całe Trinity, to wiadomo, że lepsze Trinity. A jak delikatny miała całą kolczugę, to też wiadomo. Sytuacyjnie. Jak na razie Wooden. No i znowu delikatny robi to samo. Delikatny wcześniej ładnie. Teraz Wooden ma nastakowane tornadko. No i Wooden po prostu robi combo E Q, używa ultimate'a delikatnego, zagrany Exo, zagrany Ignite. Wooden przeskakuje po creepach, próbuje dodżować, ale niestety. Wooden ładnie tutaj zdodżował spele. I tutaj był błąd znowu delikatnego, że znowu próbował trafić samego Q przeciwnika. To jest strasznie zgubne, bo nie dość, że można to dodżnąć, to jeszcze można to zablokować windwallem, więc tak naprawdę masz dwie opcje, żeby po prostu to zdodżować. A jak używasz combo E Q, to jedyne coś cię może uratować to flash, albo dodge do jakiegoś miniona, który jest obok. <clears throat> No jak na razie statyki wygrywają. Jak mam być szczery. Będzie wzięty drugi turret, to jest nawet, to jest worth it, to jest worth it. Nawet jeżeli Wooden się teraz wywali. To jest worth it, bo zawsze dodatkowy gold, a delikatny raczej nic z tego nie wyniesie poza wzięciem tureta, który powinien już wcześniej paść. Ten turet ma sześćdziesiąt pięć H P, no to on jest tak praktycznie na dwa hity, jakby tak po prostu podszedł bez minionów. No tak naprawdę Wooden nic nie traci, a tak to wziął jeszcze tower i zyskał dodatkowego golda, plus jeszcze ma otwarty Nexus, więc jak najbardziej dobre zagranie. Tutaj Wooden się decyduje w kupno B F-a, czyli raczej nie celuje w procentówki na tego Thornmaila, ani w przebicie pancerza. No jak wiadomo, no. Ten ult daje przebicie pancerza, ale czy on daje aż tak wystarczająco? No jak na razie Wooden sobie daje radę z tym Thornmailem. Bardzo dobrze, no ale teraz delikatny ma dostępne obydwie summonerki, przy czym Wooden ma jeszcze z około półtorej minuty na obydwie, więc delikatny to może dobrze wykorzystać. O ile tylko Wooden się zapomni.
Tak, Wooden powinien kupić Last Whispera albo Botrka. Botr też by był spoko, bo Botr bije procentowe dipsy, więc to też jakkolwiek ignoruje pancerz. Zagrany Ignite, nie, zagrany Exhaust jak na razie. Zagrany, zagrane Tornado w Windwalla. O kurde, i tutaj nie miał jak delikatny zagrać Ultimate'a, ponieważ też był podrzucany przez Woodena. O nie, o nie, i znowu delikatny zrobił to samo. Zamiast zrobić combo E Q, delikatny cały czas próbuje trafić tym Q. I to zgubiło go w tym meczu. Delikatny mógł spokojnie wygrać ten mecz. Mógł naprawdę spokojnie wygrać ten mecz. Ale niestety chęć trafienia skillshota jest cenniejsza dla zawodnika. Niestety. Next time, delikatny. I tak daleko zaszedłeś, więc gratulujemy ćwierćfinał. Gratulujemy, gratulujemy. No to jest dziwne w sumie, bo delikatnym z tym Thornmailem mógł spokojnie ogrywać tego przeciwnika, no. Jeszcze do tego miał teraz dwie summonerki, pomimo tego i tak nie dał rady.